Cześć! Cześć! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kolekcji czołgów i wozów bojowych. W tym numerze Merkava trzy. W dzisiejszym numerze oczywiście będę mówił zwięźle, jak w poprzednim odcinku, a w tym czasie zapraszam do oglądania. Koniecznie subskrybuj mój kanał, a ja w tym czasie zapraszam do oglądania. Nie zapomnij o łapce w górę. No dobra. Tutaj czołg. Jak zwykle zaczynamy od modelu. No dobra, zaczniemy od modelu. Model jest wielki, jak widzicie. Tak się prezentuje model. Merkava trzy z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego. Tutaj oczywiście są pistolety. Tutaj jest ruchome działo. Tutaj pistolety się nie poruszają jednak. Tutaj oczywiście jest znaczek. W Konigstigerze tak nie było. Kamerzysta tutaj. No i oczywiście karton. Co w numerze? Z tym numerem Merkava trzy. Czołg Izra- izraelski czołg średni. W następnym numerze Katiusza. Taka rakie- taki pojazd rakietowy. W numerze znajdziemy oczywiście początki czołgu tego Merkawa. Oto jak się narodził. Tutaj mamy ciekawostki, prototypy, jak powstawał i opis pojazdu. Tutaj mamy kosz, charakterystyczny kształt wieży, silnik, fartuchy pancerne, zestawy czujników, dwa karabiny maszynowe, no i oczywiście armatę.
Tutaj ciąg dalszy oczywiście tych prototypów, tych gatunków. No i oczywiście, jak sami wiecie, działania izraelskich sił pancernych, takich jak wojna Jom, Jom Kippur. A tutaj mamy inne czołgi. T sześćdziesiąt dwa i T siedemdziesiąt dwa. A teraz jeszcze raz przejdziemy do modelu. No, te karabiny maszynowe są całkiem udane. No, gratuluję twórco. Okej, to już tyle z dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Koniecznie subskrybuj mój kanał, drogi widzu. Daj dzwoneczka i łapkę w górę, jeżeli nie chcesz przegapić najnowszego odcinka. A ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie do końca. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Koniecznie subskrybujcie mój kanał i ten filmik. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i, i wesołej Wielkanocy.